Co się dzieje?
What's going on?
Oh, just enjoying a little labor dispute.
Odpoczywam po kłótni z pracownicami. Widzisz, zamierzamy zrobić coś naprawdę bardzo brzydkiego.
See, we're about to do something really, really bad. So I need to present myself as a proper textile magnate.
Więc muszę wyglądać jak prawdziwy magnat tekstylny. I dlatego wstrzymałeś produkcję?
So you stopped making anything?
Nothing looks more suspicious in America than someone who's actually prepared to make something.
Nic w Ameryce nie wygląda bardziej podejrzanie niż koleś, który faktycznie chce coś zrobić.
Jesus.
A co u ciebie?
What about you?
Oh, fucking Trevor.
Ten jebany Trevor.
We're having some problems.
Posprzeczaliśmy się.
Brad.
Obrada? A o co innego?
Yeah, what else?
Anyway, the Union Depository is on hold for now.
Bank Rezerw musi poczekać. Nie damy rady bez niego, szczególnie kiedy wie, że robimy ten skok.
Can't do it without him, especially now that he knows.
Bogu dzięki jesteście.
Thank God you guys are here. You alone?
Nie ma nikogo więcej?
Davey, where's your boyfriend, Steve?
A gdzie twój wafel Steve?
He's on his way up.
Już idzie. Tak, czekają na górze.
Yeah, they're up here.
Słuchajcie, zaraz wszystko się zesra.
This shit's about to hit the fan.
Nasza cała znajomość to wieczny ciąg zesrywania się.
Our entire lives together has been nothing but a series of fans and shits.
Ogarnij tą ostatnią rzecz dla mnie, a ja będę trzymał pana dresiarza z dala
Sort this problem out for me, and I will get Mr. Leisureware off your back.
And if we don't?
od ciebie. A co jak odmówię?
Then I will go to jail and you will get shot.
Ja pójdę siedzieć, ty zarobisz kulkę w łeb.
Fuck you, Dave. I've heard it all before.
Pierdol się i zmień w końcu płytę.
Not like this, you haven't.
Tego akurat jeszcze nie grali.
Has he briefed you?
Wprowadził was w temat?
Oh, why, yes, he has. He told us that if we do what you say, then together we can take down Big Bad Wolf, that is government corruption.
Tak. Powiedział, że jak wam pomożemy, to na dobre rozprawimy się z rządową korupcją. A jak nie pomożecie, wszyscy dostaniemy krzesło.
Yeah, and if you don't, we're all gonna fry. Because the agency's on us.
Agencja jest na naszym tropie.
I've even got some fools in our own bureau that are questioning my methods.
Nawet w moim własnym biurze są debile, którzy kwestionują moje metody.
<laughs> Think I'm a liar, a cheater, some kind of a killer and a thief.
Mają mnie za kłamcę, za oszusta, za mordercę i złodzieja. Co z tego?
So?
So, there's some evidence, and I need you guys to find out what they know.
To, że rzekomo są jakieś dowody. Więc wy ustalicie, co dokładnie wiedzą.
All right, so what?
Czyli co? Chcesz, żeby Lester włamał się do systemu i
You want Lester here to hack into the system, wipe it all clean?
No, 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 that will not work.
pousuwał wszystko? To nie przejdzie. Nie ma zdalnego dostępu poza budynkiem.
The only way to access it is through your buildings.
Fuck.
Ja pierdolę.
<laughs> Michael, you'd be doing me a very big favor.
Zrobiłbyś mi ogromną przysługę.
And if you do this, I will make sure that all your files are deleted.
Jak się uda, osobiście spalę twoją teczkę.
Promise you.
Obiecuję.
Hey, it's the last thing we do, and we're done.
Ale to naprawdę ma być ostatni raz.
Period.
Of course. I'm a man of my word.
Oczywiście, ja zawsze dotrzymuję słowa. Dave, spadamy.
Dave, let's go.
Come on, Lester, let's go.
Chodź, Lester, jedziemy.
Good luck, gentlemen.
Udanych łowów, panowie.
Take us to the FIB building, parking lot entrance.
Jedziemy do siedziby FIB, do wejścia od parkingu.
So, you got any idea how we'll do this?
Masz już jakieś pomysły, jak się w ogóle za to zabrać?
Scope it out?
Not really, but I thought we'd start by finding a way into the building.
Nie za bardzo, ale zaczniemy od dostania się do budynku.
We're going in through the parking lot?
Chcesz tam wejść przez parking?
No. We're waiting for someone to come out of it.
Nie, poczekamy, aż ktoś wyjdzie.
A janitor.
Sprzątacz.
All right.
Dobra, a jak pomoże on nam z wejściem?
And how's that gonna get us in?
Well, the janitors are all on temp contracts.
Wszyscy sprzątacze pracują na śmieciówkach, żeby można było ich zwolnić, kiedy wysiądą im plecy albo poproszą o urlop.
They get replaced when their backs go or they ask for a day off. So we find one of these guys, we turn him, and that's our in.
Złapiemy jednego i przekonamy do współpracy.
Okay. You're a particular guy?
Masz kogoś na oku już?
I'm in the temp company's database right now.
Przeglądam właśnie bazę danych pracowników.
Found a guy about to clock off.
Jeden zaraz kończy zmianę.
I got the file here.
Mam tu jego akta.
Let me see.
Nazywa się Harvey Molina.
Harvey Molina, license plate 83QSL722.
Jego numer blach to 83QSL722.
And we'll follow him, see what we think.
Pojedziemy za nim i sprawdzimy, czy się nadaje.
Sounds good.
Dobry pomysł.
He should be coming out here soon.
Powinien zaraz tędy wyjeżdżać. A to kto?
Ooh, what's this? That's not it.
Nie jego szukamy.
So, what do you think about this whole messed up situation?
Co sądzisz o tym całym bałaganie?
I think they'll either kill you after this is done, or keep you doing these stupid jobs until they don't have to kill you because someone else has done it for them.
Sądzę, że zabiją cię po robocie, albo będą zmuszać do pracy dalej, aż ktoś ich nie wyręczy w zabiciu ciebie.
Yeah, that sounds about right.
Tak, też mi się tak zdaje.
This it?
To ten? Nie tego auta szukamy.
This is not the car we're looking for.
So what do we do?
Więc jakie mamy opcje?
Well, what can we do? We do the job.
Na razie żadnych.
And maybe you can delete the files when you're inside doing whatever else you're doing.
Wykonamy robotę. Może przy okazji uda ci się wykasować twoją kartotekę.
That might be a way out.
To zawsze jakieś wyjście.
Yeah, well, a way out is exactly what I need.
Właśnie jakiegoś wyjścia mi teraz trzeba. Ktoś nadjeżdża.
Something's coming.
To nie nasz gostek.
Not our guy. It's hard to get motivated on a job without financial incentive.
Ciężko zmotywować się do pracy bez finansowej zachęty.
You can't put a price on freedom.
Nie da się wycenić wolności.
Well, that spur won't be there for the crew.
Ekipy takie banały nie przekonają.
I'm gonna ask Mr.
Spytam naszego pana Hainesa o jakiś budżet operacyjny.
Haynes for a budget, maybe the leftover cash from the Paleto score.
Może zostały mu jakieś drobniaki ze skoków Paleto.
I mean, we need something.
Yeah, see what you can do.
No, postaraj się coś załatwić. To ta gablota.
There she is.
Wiesz, jak to się robi.
You know the drill. Couple of car lengths.
Trzymaj się parę długości za nim. Co się stanie, kiedy ten gostek dojedzie na miejsce?
So what's gonna happen when this guy gets wherever he's going?
He's gonna get his severance package.
Dostanie należną odprawę. Nie wiem, czy to upiorny eufemizm, czy dosłowne stwierdzenie faktu.
Huh, I can't tell if that's some creepy euphemism or a plain statement of facts.
It's whatever you want it to be.
Będzie cokolwiek zechcesz, żeby było.
<laughs> Okay.
Hey, you mind? Put away the smartphone or pad or whatever the hell that is for a minute.
Możesz na chwilę odłożyć tego smartfona albo pada, czy czym tam się teraz bawisz?
No surfing while I'm trying to tail this guy.
Nie przeglądaj Insta, kiedy śledzimy typa.
It's work-related.
Yeah, well, I'd prefer all hands on deck right now, if it's okay with you.
Przeglądam pracowe rzeczy. A ja wolę, żebyś brał czynny udział w akcji.
God, you're worse than my son.
Jesteś gorszy niż mój syn.
You want to break into the FIB's West Coast headquarters, you're going to need more than a janitor's license plate number.
Żeby włamać się do zachodniej kwatery FIB, potrzeba więcej niż blach woźnego.
Now let me work on some angles while you keep this car behind that one and between these white lines.
Dlatego daj mi opracować jakąś strategię, a ty trzymaj się daleko od jego auta i jedź zgodnie z przepisami.
That's it. I mean, other than a few missing expletives in terms of racial abuse, that was my son in spades.
No i proszę, poza paroma brakującymi rasistowskimi uwagami brzmisz dokładnie jak mój syn.
I just spoke with Agent Haynes.
Skończyłem gadać z agentem Haynesem.
We've got the budget to pull this off.
Zatwierdził budżet na tę robotę.
Good.
Wyśmienicie.
Come on.
Dobra, mów co robimy, jak koleś dojedzie do domu.
What do we do when he gets home? What do we need from him?
Czego właściwie potrzebujemy od niego?
We need cooperation, and maybe his overalls and an ID.
Współpracy, identyfikatora oraz jego waciaka.
And if he don't cooperate?
You know what it's like to clean up shit for Steve Haynes?
A jak się będzie stawiał? Sam wiesz, jak to jest ogarniać syf po Haynesie.
He'll cooperate.
Nie będzie.
Go in and have a word.
Idź zamienić słówko z panem Harveyem Moliną.
Harvey Molina.
You got another one of those, Harvey?
Mnie też poczęstujesz, Harvey? Coś ty za jeden.
Who are you?
Ten, któremu zależy na twoim szczęściu.
The guy with your best interests at heart. Fill your pockets with money, all you gotta do is take a little vacation.
I kto da ci kupę kasy, bylebyś pojechał na małe wakacje.
Hey, I work two jobs, man.
Zasuwam na dwa etaty.
Take any break I can get.
Chętnie skorzystam.
Good. Hey, you want the beer?
Świetnie.
Nah, just take the overalls.
Browarka? Nie, ale waciak wezmę.
Oh, and your ID.
I jeszcze identyfikator.
In here. Oh, and Harvey.
Harvey, pewnie nie muszę tego mówić.
Probably don't need to say this, but you don't play ball, I'll be forced to do something I really don't want to do.
Ale nie fikaj, bo będę zmuszony zrobić ci coś, czego bardzo nie chcę.
Enjoy your beer.
Smacznego browarka życzę. Udało się?
Successful?
Oh, yeah.
Jeszcze jak.
We gotta go back to my office.
Musimy wrócić do mojego biura.
That was easy.
Nadzwyczaj łatwo poszło.
Guess you were right. Steve Haynes is a shitty boss.
Miałeś rację. Steve Haynes to chujowy szef.
Hey, I called Frank while you were in there.
W międzyczasie zadzwoniłem do Franka.
He's coming to meet us.
Yeah, huh?
Spotkamy się z nim na miejscu.
What do we need him for?
A po co nam on?
Grunt work, information gathering.
Do brudnej roboty. Pozbiera informacje.
What information?
Jakie na przykład?
The plans to the office. There aren't any digital copies, or if there are, I'm not clever enough to find them.
Potrzebujemy planów budynku, a nie ma żadnych na necie. Albo jestem za głupi, żeby je znaleźć.
The architect is LS based, so I thought Frank could tail him, take a hard copy.
Architekt mieszka tutaj. Frank może wziąć plany od niego.
Sounds complicated.
Brzmi jak fatyga.
You sure you need these plans?
Na pewno ich potrzebujemy?
Yeah, I do, if I'm going to find a way to bypass a couple of hundred million dollars worth of government security.
Tak, jeśli mam obejść rządowe zabezpieczenia za kilkaset grubych baniek.
Millions?
Kilkaset? Myślisz, że tyle wydali?
They blew that much?
Government contracts, licensed to steal.
Rządowe zlecenia to istna licencja na okradanie.
We are in the wrong business.
Robimy w złej branży.
No, we've just taken the wrong contracts.
Nie, po prostu bierzemy złe zlecenia.
Ah, he's already here.
Już czeka na nas.
Hey, what's the problem, dog?
Jaki znowu mamy problem?
Steve fucking Haines.
Jebanego Steve'a Hainesa.
Of course it's Steve fucking Haines.
Oczywiście, wiecznie musimy się użerać z
It's always Steve Haines.
That is not strictly true.
pierdolonym Steve'em Hainesem. No nie do końca.
It's either Steve Haines or it's Trevor or it's his family.
Bo to zawsze albo Steve Haines, albo Trevor, albo jego rodzinka.
It's always one of them. Yeah, that's true. It is always one of them.
To prawda.
Fat old fuck with a horrible family and even worse friends.
Przepraszam, że jestem starym, grubym chujem z okropną rodziną i jeszcze gorszymi kumplami.
I told you, Franklin, I ain't a good role model.
Mówiłem ci, Franklin, że nie jestem dobrym wzorem do naśladowania.
Yeah, whatever, dog. It's either this or dealing dime bags.
Nieważne, bo do wyboru jest albo to, albo dymanie z drobniakami.
The bullets come cracking at your ass either way.
A strzelać do nas będą tak czy siak.
We need to find out something about this FIB building, a weakness or a way in.
Musimy dowiedzieć się kilku rzeczy o budynku FIB, o słabych punktach lub innych wejściach.
Next time I meet a morally destitute, totally delusional, highly corrupt government agent.
Następny pozbawiony kręgosłupa moralnego, obłąkany i do cna skorumpowany agent rządowy lepiej, żeby
I hope he's a nice one.
Man, I'm not going in that motherfucker by myself.
był miły. Sam do tego kurwidołka nie wejdę.
No, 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 no. Nobody is going in. We need to do some recon.
Nikt tam nie będzie wchodził.
We need a little more information.
Najpierw potrzebny jest zwiad, więcej informacji.
Shit. I need the architectural plans, but they're not online anywhere, so I'm going to need paper copies.
Musimy mieć plany budynku, ale w sieci ich nie ma. I to muszą być papierowe kopie.
Now, the architect's name is Chip Peterson.
Architekt nazywa się Chip Peterson.
This was his first big commission, and the office is down in Backlot City.
To był jego pierwszy większy projekt. Ma pracownię w Backlot City. Franklin, pojeździsz za nim trochę i potem się zgadamy.
Franklin, tail him for a little while, and then we'll talk.
All right, dog, I got you.
Spoko, ziom, biorę się za to. Spróbuj nie zrobić sobie krzywdy.
Try not to hurt yourself. Well, good, good, good.
Dobra, dobra.